Witam wszystkich. Dziś mamy 26 czerwca, jest godzina 19. Właśnie czekam na kolegę. Ma podjechać z łódką. Planujemy wyrzucić wędki na suma. No i też pod węgorza coś. No zobaczymy. Także widzimy się nad wodą. Do zobaczenia. Jesteśmy już nad wodą. Trochę się pochmurnie robi, miało padać. Ale teraz pokazuje mi, że o pierwszej w nocy ma padać. No zobaczymy. Zaraz będziemy wodować łódkę i będziemy gdzieś jakieś miejsce sobie obierali. Tylko nie wiem gdzie. Także do zobaczenia z łódki już. Że już mamy wszystko załadowane. Dużo nie mamy dzisiaj rzeczy. Ale już odpływamy sobie i będziemy szukać miejsca. No i właśnie dopłynęliśmy na miejsce, na drugą stronę. Próbuję tutaj wbić tą podpórkę, ale ona jest za miękka ziemia, także na zrywkę będzie mi tu ciężko cokolwiek zamontować. Nie wiem, łódkę mamy tutaj sobie postawioną. Będziemy działać z tego miejsca. Nie, może to będzie padać, zobaczymy. Mamy godzinę 21:10, jedną zrywkę już mamy wywiezioną. A tutaj na grunt też mam wywieziony jeden zestaw. Na żywca i tu na żywca. Tylko tu z gruntu, a tutaj jest spławik na zrywkę. Sławek szykuje wędki i będziemy zaraz wywozić następne. Kolega wypływa z zestawem swoim. Musimy sobie jakoś tutaj radzić z tym wszystkim, żeby nie poplątać niczego. Mamy po 22. Ciemno się zrobiło dosyć szybko, bo chmury są. Rozstawiliśmy sobie ze Sławkiem parasol. Małe ognisko się pali. No i czekamy. Wiatr się zerwał, zachodni teraz. Jak siedzimy, pewnie zacznie zaraz padać. Mamy za 22. Zaczęło padać trochę mocniej i na razie bez kontaktu z rybą. Ale siedzimy, jest ciepło. Obiecująca pogoda węgorzowo-sumowa, ale nic się nie dzieje.
Mamy godzinę 3:33 i bez kontaktu z rybą dalej. Także trochę pada, trochę nie pada, ale jest bardzo ciepło. Posiedzimy do 6 może i zwiniemy mandziur. Przyszła mała wichura. Łódką nam trochę buja. Mamy godzinę 4:14. Trochę się rozpadało i wieje jest deko. Parasolkę trochę obniżyliśmy. Trochę wieje i będzie bardziej wiało. Mamy godzinę 5 i to nie przestaje padać, nie wiem, chyba powoli się będziemy zwijać. Mamy godzinę zaraz 6. Zero kontaktu z rybą, trochę pada, wieje i pomału się będziemy zwijać. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się.